Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale. Państwa i moim gościem jest Krzysztof Kluzek, były członek zarządu Orlenu, były członek zarządu PZU, człowiek, o którego Państwo prosiliście w swoich mailach do mnie, że to jest pan, który się nie, już nie będę mówił co, ale że pan jakoś tak mówi tak ładnie, dosadnie i dlatego widzowie chcieli, żeby pan mówił częściej. I moje pierwsze pytanie będzie takie, bo kim jest pan Waldemar Żurek wiemy. Wiemy już, że pokazał, że przez parę tygodni zrobił więcej niż Adam Bodnar przez 18 miesięcy. I teraz pytanie jest takie, a kim jest pan Dariusz Korneluk, człowiek, który jest prokuratorem krajowym, który zgodnie z ustawą, którą uchwaliło Prawo i Sprawiedliwość, de facto rządzi prokuraturą? Bo pan skarżył się trochę na pana Korneluka, że on ignoruje pańskie zawiadomienia. Jakby pan coś więcej mógł powiedzieć na ten temat?
Ja się nie skarżę, bo już wyrosłem z tego wieku, że się muszę skarżyć. Natomiast pan Dariusz Korneluk, nie wiem, czy zarządza tą prokuraturą, bo jeżeli zarządza, to znaczy, że już od 2 lat bierze odpowiedzialność za to, co się dzieje <clears throat> w prokuraturze, czyli za to, że w Prokuraturze Krajowej nadal działa zorganizowana grupa przestępcza. Co ciekawe, widać symptomy <clears throat> zmian wśród niektórych z tych państwa w momencie, kiedy ministrem sprawiedliwości został pan Żurek. I w niektórych miejscach pojawiają się jakieś jaskółki, bo nagle się okazuje, że sędziowie, którzy są kolegami prokuratorów od bardzo wielu lat, nagle przestają się jakby z nimi solidaryzować i podejmują decyzje, które w dłuższej perspektywie będą umożliwiały rozliczenie prokuratorów skorumpowanych. Oczywiście dzieje się to wbrew panu Kornelukowi, bo pan Korneluk dalej uznaje doktrynę swoją taką, że on nie będzie karał prokuratorów, on ich nie będzie rozliczał. Pan Korneluk zajmuje się tylko sprawami, które jemu są bliskie. Także jesteśmy jakby dokładnie w takim samym systemie jak za czasów Ziobry, bo te sprawy, które interesują pana Korneluka, to jakoś tam się toczą, natomiast to, co żeśmy kiedyś zaznaczyli, została taka wydzielona grupa 500, później 600 spraw, w których organa ścigania, patrz prokuratura, celowo popełniała błędy albo celowo stawiała zarzuty osobom, którym nie powinna. Ale to jest właśnie 500 albo 600 spraw. Chodziło o to, żeby stworzyć taką atmosferę, żeby nie można było z tymi sprawami nic zrobić. Bo 500 albo 600 spraw nie jest się w stanie nawet skontrolować. I dalej podtrzymuje pan Dariusz Korneluk tą swoją narrację, że to jest podstawa rozliczeń prokuratury, to jest tych 500 czy 600 spraw. Nie da się tego tak zrobić i myślę, że obecne kierownictwo Ministerstwa Sprawiedliwości zdaje sobie z tego sprawę, że można tylko punktowo rozliczać prokuratorów i powoli zaczyna się to dziać, ale to się dzieje wbrew panu prokuratorowi krajowemu Dariuszowi Kornelukowi. Dlatego nie wiem, dlaczego pan Dariusz Korneluk jest jeszcze dalej prokuratorem krajowym, bo to gwarantuje brak rozliczeń złodziei z PiS-u, brak rozliczeń zorganizowanych grup przestępczych, w których panowie posłowie z PiS-u też często brali udział, brali od nich pieniądze, tamci ustawiali im wybory. Pana Korneluka to nie interesuje. To jest, jak dla mnie, to jest ewenement, że pan Korneluk nadal jest w tym miejscu i że przeciwko panu Kornelukowi też nie zostały wszczęte jakiekolwiek kroki właśnie w związku już nawet nie z brakiem jego działań, tylko właśnie z tymi działaniami, które podejmuje. No to
No właśnie, ale właśnie, bo to pan powiedział o pewnych rzeczach, które, jakby to powiedzieć, dopiero się materializują, jeszcze zanim, jakby to powiedzieć, obejrzeliśmy to jeszcze, bo pan tu po raz pierwszy przyszedł, to jeszcze był pan Adam Bodnar, pan mówił o tej zmowie milczenia wokół na przykład mafii w Płocku, wokół też wokół pańskich zawiadomień. Czy pan zauważył, że cokolwiek się zmieniło w ciągu ostatnich tygodni?
w prokuraturze nie, w innych organach tak, ale to mówię, to w dalszym ciągu się dzieje wbrew temu, co zarządza w tej sprawie pan Dariusz Korneluk. Pan Dariusz Korneluk nie ma zamiaru rozliczać zorganizowanych grup przestępczych w prokuraturze krajowej, w innych prokuraturach. To jest działanie celowe. Dlatego uważam, że <clears throat> powinny zostać podjęte kroki w związku z tym, co pan Korneluk robi, dlatego że pan Korneluk doskonale wie, kim jest na przykład w mafii płockiej i ogólnokrajowej pan Mariusz Patrowicz.
Zarówno pan Bodnar, jak i pan Dariusz Korneluk udają, że w ogóle nie ma takiej osoby, nie ma takich spraw, że nie popełniał żadnych przestępstw. Kiedyś już jechał CBS z Warszawy, żeby go zatrzymać, ale ostrzeżony przez komendanta miejskiego w Płocku uciekł wtedy do Estonii. A dzisiaj chodzi na imprezy z panem Bodnarem i panowie ustalają, co się ma dziać w śledztwach pana Piotrowicza, czyli nic. I tak bandyci, właśnie chodząc z panami z górnych półek, to co kiedyś pan redaktor mówił, że jak się narozrabiało, to się wtedy chodziło z synem dyrektora i udawało się, że ma się poparcie dyrektora. To jest mniej więcej coś w tym stylu.
To niech pan powie naszym widzom, bo i pan i ja wiążemy duże nadzieje z Waldemarem Żurkiem i z tym, co on robi. To jakby pan mógł powiedzieć naszym widzom, co było inaczej za poprzedniej władzy i co teraz się trochę zmieniło, dlaczego obaj mamy jakby powiedzieć, lepsze myślenie, lepsze nadzieje.
Ale mówimy teraz o władzy pomiędzy panem Bodnarem i panem Żurkiem. Ta władza, która się zmieniła?
Tak, tak, właśnie tak, bo ja o tym mówię. Znaczy ja, wie pan, bo ja tego nie chcę sam mówić, no, bo ja mam wrażenie, to może inaczej powiem, ja mam wrażenie, że Adam Bodnar po prostu po wejściu przez chwilę się poszamotał, po czym powiedział nie, no tak musi być i ustąpił.
Moim zdaniem on się nawet nie szamotał.
Czyli
On wiedział, że nic nie zrobi. To były takie ruchy pozorne, to były takie ruchy pozorne, które miały wskazywać, nie wiem, czy panu premierowi, czy społeczeństwu, jak to się ładnie mówi, że coś jest w ogóle robione.
ale ja widzę,
Już ile czasu trwało wybieranie tych spraw, które były źle prowadzone albo w przestępczy sposób? Ile to czasu trwało? Przecież tam poodchodzili prokuratorzy, którzy byli nawet dyrektorami pionów w Prokuraturze Krajowej i powiedzieli, że oni nie będą uczestniczyć w takich zabawach, bo wiedzieli, że to do niczego nie prowadzi i że nie będzie żadnych rozliczeń. Jeżeli śledztwa w sprawie koncernu płockiego, Obajtka i tych historii, dalej one znajdują się w Prokuraturze Okręgowej w Płocku, najbardziej skorumpowanej prokuraturze w Polsce. No może jeszcze można do tego dodać Radom, może Lublin, no ale to już wskazuje na to, że te śledztwa mają się nigdy nie zakończyć i mają nie mieć żadnego efektu.
Ja mam wrażenie, że coś się zmieniło, na chwilę przynajmniej, przez pojawienie się pana Waldemara Żurka. Być może, nie wiem, pan mi teraz powie, ponieważ pan jest bardziej doświadczony, nie chcę powiedzieć, że starszy ode mnie, żebyśmy sobie tam wieku nie wymawiali, ale miałem wrażenie, że jednak jakiś taki odrobina strachu, bo nie wiem, czy pan pamięta ten moment pomiędzy grudniem a styczniem, kiedy PiS się bał.
Mhm.
I ja mam wrażenie, że oni się znowu boją.
To ten okres strachu jeszcze nie minął, dlatego że mówię, że punktowo w niektórych sprawach, których nie można było zrobić od 5 lat, od 6 lat, nagle panowie policjanci dostają zarzuty, nagle zostają zatrzymywani, nagle coś jest możliwe. Ale to jest właśnie od czasu, jak nastał pan Waldemar Żurek i to, co mówię, niektórzy sędziowie też się przestraszyli, przestali współpracować ze skorumpowanymi prokuratorami. Być może nie chcą w tym uczestniczyć, a być może dbają o swoje kariery, bo mają zamiar być dalej sędziami. A wiedzą, że jeżeli się tak okaże, że to nie będzie tak, że w 2007 roku, tak jak wszyscy wieszczą tutaj, że PiS będzie dalej rządził, tylko może się okazać na nieszczęście pisiarzy, że będzie dalej rządziła już nie koalicja, tylko wysprzątana z tych wszystkich tam takich innych rzeczy, będzie rządziła Platforma sama. I wtedy rozliczenia rzeczywiście mogą się zakończyć i wtedy życzę im, żeby dalej ministrem był właśnie pan Waldemar Żurek.
No właśnie, to niech pan powie teraz, bo jak pan sobie wyobraża naprawę wymiaru sprawiedliwości? Wiemy o tym, że na pana Karola Nawrockiego nie ma co liczyć. Wiemy o tym, że i pan, i ja oczekiwaliśmy likwidacji. Pan trochę może mniej, bo pan bardziej ich ceni, ale jakiś przynajmniej gestu wobec Centralnego Biura Antykorupcyjnego, żeby było jasne, co jest dobre było w biurze CBA, co jest złe. Jak pan sobie wyobraża, że to zostanie teraz, nie wiem, jakoś zrobione, jak to będzie wyglądało?
Myślę, że znaczy ja od wielu lat już, zanim nastało PiS, miałem zupełnie inną koncepcję. Oczywiście ona padła po tym, jak nastał PiS, bo PiS zrobił sobie z CBA w dużej mierze z części funkcjonariuszy takie pieski na posyłki. I to było skandaliczne przy tym wszystkim, dlatego że tam byli funkcjonariusze przez cały czas, którzy dusili się w tym, nie chcieli w tym uczestniczyć, część odeszła, część została dojechana właśnie, bo jak nie chcieli czegoś robić, to były postępowania dyscyplinarne, prokuratorskie, niektórzy do dzisiaj się bronią w sądzie. Nie wiem, dla mnie do odtworzenia na nowo tak naprawdę to jest Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, dlatego że formacja CBA jest nieduża. Tutaj jest się w stanie wymienić funkcjonariuszy w taki sposób, żeby ta służba nie przestała pracować, a służba antykorupcyjna w tym kraju ma takie pole do popisu. Dzisiaj też za czasów <laughs> każdego rządu, więc uważam, że zreformowanie Centralnego Biura Antykorupcyjnego, tak jak to się już odbyło, dlatego że tam wymiana funkcjonariuszy nastąpiła, dużej części bohaterów zdarzeń, którzy uczestniczyli razem z Kamińskim i z Wąsikiem i z Święczkowskim w dojeżdżaniu ludzi, inwigilowaniu opozycji, tam już ich nie ma. Tam są nowi ludzie, może muszą się dużo uczyć, ale chcą się uczyć, robią coś. Natomiast Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, to co kiedyś jeden z ministrów na mój temat mówił, bo też się pan redaktor kiedyś dopytywał, czy ja nie miałem zamiaru gdzieś pracować w służbach. Miałem dwie propozycje. Kiedyś, jak byłem bardzo młody, do BOR-u, ale powiedziałem sobie, jak popatrzyłem na to wszystko, że w Biurze Ochrony Rządu nie będę pracować, bo nie będę biegał za baranami, którzy wożą tłuste tyłki w samochodach. I powiedziałem wtedy dziękuję. <clears throat> Później była jeszcze jedna propozycja, zresztą jeden z ministrów konstytucyjnych z tamtego czasu śmiał się, że nie zdałem egzaminu do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Nie wiem, czy zdałem, czy nie zdałem w końcu, ale uważam, że najbardziej powinna być skontrolowana i rozliczona Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, dlatego że tam trafia najwięcej spraw gospodarczych. Bo też dużą pomyłką było to, że CBA prowadziło jakieś sprawy gospodarcze. Powinno się zajmować tak naprawdę stricte korupcją, pełne ręce roboty na długie lata.
Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem był Krzysztof Kluzek. Bardzo prosimy Państwa o tematy. Ja tu zaraz napiszę jeszcze raz, jaki jest adres, ponieważ Państwo prosiliście, żeby pan Krzysztof był częściej z nami. To jest j.pinski@protonmail.ch. Zapraszamy. Ja tylko przypomnę, 31 zamachów na de Gaulle'a, to jest książka Tajemnice kochanki Piłsudskiego, hognot.pl, capitalbook.com.pl i też informujemy, że książka pana Krzysztofa będzie, nikt jej nie ocenzurował, ona się po prostu tworzy. I to nie jest tak, że panu Krzysztofowi albo ktoś nas zastraszył. Nic takiego nie było. Niedługo Państwo jakby to powiedzieć, będziecie mieli okazję przeczytać.
Albo ktoś nam zapłacił, żeby jej nie było.
Tak, bo właśnie takie te głosy było. Gdzie jest ta książka pana Krzysztofa Kluzka? Więc mówimy, ona jest w procesie twórczym i będzie.
<laughs> Gdzieś było.